To jest Q5, wersja amerykańska. Wersję amerykańską trzeba przerobić na Europę i to właśnie się będziemy robić, czyli tak zwana konwersja z Ameryki na Europę.
Dobry mechanik musi mieć nie tylko głowę na karku, ale też ręce, które leczą.
Głaszczę go, bo jak głaszczysz samochód, to on lepiej współpracuje wtedy z tobą. Wiecie, ile aut już tak naprawiliśmy? O jest.
Ciekawe, jak ta pozycja wygląda na fakturze. Głaskanie 300 plus VAT?
Teraz to działa tak. Tutaj były czerwone diody, nie było pomarańczowych. No a to, co tutaj świeci, to jest stop. Postojówka w tych światłach wygląda w ten sposób. Ok. To jest postój, a to wewnątrz to jest stop. Kiedy ja nacisnę stop i teraz włączę migacz trzymając stop, to stop mruga razem z migaczem. To jest wersja amerykańska i to jest prawidłowo w Stanach Zjednoczonych. U nas trzeba to zrobić.
Na szczęście da się to zrobić bez rozbierania lampy. Wystarczy komputer.
Teoretycznie klikamy Enter i on sobie teraz powinien to zrobić. Jest? <laughs> Chyba nie. Chyba nie ten plik. <laughs> Jedziemy dalej. To, czym dziś się tutaj zajmuję, czyli to kodowanie, to szukanie zwarcia w tamtym samochodzie, to jest mój konik tak naprawdę, bo ja od 15 roku życia zajmuję się elektryką i elektroniką. Z wykształcenia jestem technikiem, elektronikiem i to jest moje hobby, moja pasja i mój zawód. I to lubię najbardziej. Jak mam robić coś mechanicznego, mam trochę dwie lewe ręce, zrobię, bo umiem, ale jednak klikanie w klawiaturę komputera mnie bardziej jara. Migacz jest migaczem, bo widzę już w bramie, że jest ok. A kurde, czuję w kościach, że ja to mówiłem, że trzeba głaskać samochody, zanim się z nimi zacznie rozmawiać. No, spokojnie, wszystko w swoim czasie, widzicie. Tak to powinno działać. Cyk, postój, jest postojem, wszystko jest wszystkim. Sprawdzamy wszystkie światła, czyli odpalimy wóz. Czwarta albo piąta próba. Także nie jest źle, czasami zdarza się więcej. Najważniejsze, że nie uderzyliśmy żadnego sterownika i wóz dalej odpala, bo ten sterownik, który my kodujemy, jak źle coś zrobisz, źle coś klikniesz, to wóz przestaje odpalać, bo w nim jest immobilizer.